Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony Groo. I witam was w kolejnym odcinku Kryptydomanii. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zmutowaną, dosyć potężną żabą, zwaną Frogmanem z Lovelandu. Także zapraszam do oglądania. Jesteś nad jeziorem. Moczysz sobie nogi w chłodnej wodzie, jest piękny wieczór. Świerszcze przygrywają niczym orkiestra. Niespodziewanie za twoich pleców dobiegł cię szelest krzaków. Niezbyt się to ruszyło i nie zwróciło to zbytnio twojej uwagi. Gdy nagle zaczynasz słyszeć kroki. Myśląc, że to ktoś z rodziny chce cię ochlapać wodą, odwracasz się na chwilkę i zauważysz coś niedużego przebiegającego przez zarośla. Przestraszyło cię to, co spowodowało twój powrót do domu. I tak nikt ci nie uwierzy. Opowiadanie o tym jest bezcelowe. Czasami opowiadam o wielkich, włochatych ćmach, które straszą ludzi i porywają psy. Czasami opowiadam o stworzeniach mitycznych, w które wierzyli Indianie. A teraz? Teraz opowiadam o wielkim żaboludziu. Tak pozwolę go sobie nazywać. Żaboludź był widziany cztery razy, a dokładniej w Ohio w hrabstwie Clermont. Raz w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym, dwa razy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim i raz w dwa tysiące szesnastym. Spotkanie z roku dwa tysiące szesnastego wyglądało tak, że sam Jacobs i jego dziewczyna spotkali żaboludzia, gdy grali w Pokémon Go. Zastanawiam się do teraz, dlaczego nie dupnęli w niego Pokebolem. Biorąc pod uwagę to, co wspominali ludzie, wygląda na to, że wygląda jak żaba albo jaszczurka. Ma błoniaste łapki i kończyny dolne. Posiada żabią głowę. Wszystko inne jest niczym u żabek, tyle że jest jedna mała tyci różnica. Otóż ów kreatura jest dwunożna. A no tak, jest dosyć spora, gdyż ma około metra wysokości. Co do umiejętności naszego żaboludzia, to rzekomo potrafi on posługiwać się ogniem, a dokładniej potrafi strzelać iskierkami z patyka, Żabor Potter. Spotkania z tą kreaturą zszokowały zarówno biznesmenów, jak i policjantów i pozostaje jedną z najbardziej intrygujących kryptozagadek w Stanach Zjednoczonych. W szczególności, że opowiedział o tym oficer policji, który patrolował wokół drogi Riverside. Zobaczył on coś, co zmieniło jego życie. Mówił, że jechał powoli przez to, że droga była pokryta lodem, gdy nagle zauważył coś, co wyglądało jak pies chodzący na dwóch łapach. Nagle zwierz wskoczył na drogę, powodując szybkie zahamowanie. Oficer zaświecił na zwierzaka i zobaczył coś, co było za dziwne, by było prawdziwe.
Kolejnym szokującym faktem może być to, że drugie spotkanie znowu było spotkaniem opowiedzianym przez policjanta. Tyle, że ten nie pozostał anonimowy. Mark Matthews spotkał żaboludzia przy wjeździe do Lovelandu, a dokładnie zobaczył zwierzę leżące przy drodze. Podszedł do niego w celu usunięcia go z jezdni, gdy nagle żabol podniósł się do pozycji klęczącej. Mark wystraszył się tak bardzo, że wyciągnął rewolwer i wystrzelił w stwora, który stety niestety uciekł. Na początku opis, który był opowiedziany przez oficera, pasował do poprzednich, ale po czasie oficer zmienił zdanie i gdy przeszedł na emeryturę, powiedział, że nie było to nic więcej jak zwierzątko, które uciekło komuś z hodowli. Czyżby rząd o czymś wiedział? Hmm. Trzeba o tym dobrze pomyśleć. W kulturze współczesnej nasza żabka wystąpiła również w noweli science fiction Jamesa Rennersa, a w maju dwa tysiące czternastego roku wyszedł nawet musical o Frogmanie zatytułowany Jasny Gwint! Toż to żabol z Lovelandu! Przez taką małą ilość dowodów i rzadkość spotkań jest duża szansa, że ów stworzenie wcale nie istnieje. Nie ma żadnego folkloru opowiadającego o tego typu stworzeniu w okolicach. Ani nie ma również jasnych dowodów potwierdzających, że kiedykolwiek widziano coś w tym stylu. No i cóż, tym miłym akcentem skończę ten odcinek. Jeżeli materiał Ci się spodobał, strzel łapkę w górę, zostaw komentarz, subika, jeżeli tego jeszcze nie robisz, pozycja do dzwonka. I miałbym prośbę. Jeżeli kanał Ci się podoba i chcesz wesprzeć to, co robię, udostępnij mój kanał dla swoich znajomych, dla kogokolwiek z rodziny, jeżeli ktoś lubi tego typu rzeczy. No cóż, także to tyle. Życzę miłego wieczoru albo dnia. Bye. Cześć.